Hej, wracamy dzisiaj do Path of Exile, a wy jesteście na kanale Co jest Grane, gdzie gram w gry po angielsku, ale komentuję po polsku. To jest filmik, w którym będę wam chciał pokazać, jak poradziłem sobie z bossem numer 1, bossem aktu pierwszego w tej grze. Tutaj na szybko pokażę wam sprzęt, jakim dysponuję. Mój główny skill to właśnie jest ten Spectral Throw, o którym też mówiłem już w poprzednim filmiku. Tutaj niewiele się zmieniło. Tak, to jest ten totem, który sobie ustawiam. Tutaj jest ten banner, który noszę na plecach. Aura witalności, aura precyzji oraz dash, czyli ten taki skok z cooldownem kilkusekundowym. Z przedmiotów to tylko zwrócę uwagę, że jeden unikalny amulet mi wypadł. Nie jest on niesamowicie istotny do niczego, ale troszkę daje nam drobną szansę zablokowania zaklęcia. I regenerację many nam, zdaje się, zwiększa. No i tak, to jest Merveil, czyli boss pierwszego aktu. Walka z tym bossem ma dwie fazy. Na początku walczymy z taką panią, która rzuca jakieś takie lodowe kryształki. Tak jak widzicie, już ma właściwie końcówkę życia. Z tym, że w momencie, kiedy ją pokonujemy, to ona się spawnuje jeszcze raz jako taka syrena. Nie wiem, jak to nazwać. Przynajmniej te potwory w tej grze nazywają się Sirens, zdaje się. Więc tak, ona ciągle ma jakieś takie lodowe umiejętności i też spawnuje takie małe stworki też dookoła, ale tak jak widzicie, bardzo szybko nam z nią poszło. Szczerze mówiąc, nie pamiętam, kiedy poradziłem sobie z Merveil tak sprawnie jak teraz, także może jest nadzieja pewna przed tą postacią, ale tak, to jest bardzo wczesny etap gry.
We stand at death's door. Ladies first, fair mermaid.
Tutaj już wchodzimy właśnie do aktu drugiego, ale myślę, że chciałem zatrzymać ten filmik jako taki szybki update, także myślę, że w tym momencie będę się już powoli żegnał. Dzięki Wam bardzo za oglądanie. Zachęcam do lajkowania, komentowania, jeśli podoba Wam się content z Path of Exile. Jeśli Wam się spodoba, to może jednak zrobię jakąś serię, natomiast na razie jedyne, czego się możecie spodziewać, to takie od czasu do czasu raczej krótkie filmiki ode mnie związane z tym, jak mi idzie tą moją postacią. Coś jeszcze? Chyba tyle. Jeśli Wam się spodoba, to zobaczymy się ponownie. Jeśli nie, to może nie. Tak czy siak, oczywiście jak zawsze, bawcie się dobrze, grając w gry. Trzymajcie się. Cześć.